Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Jeśli ostatnio wychodziliście na dwór, to na pewno zauważyliście, co się dzieje. Zima znowu przypomniała sobie o Pomorzu. Śnieg padał tak intensywnie, że drogowcy ledwo nadążali, a w niektórych miejscach zaspy dochodziły do kolan. W Słupsku na osiedlach po zmroku słychać było charakterystyczne chrobotanie łopat i poranne dojazdy do pracy zmieniły się w małą wyprawę polarną. Niektórzy żartowali, że takiej zimy nie było od lat, inni mówili półgłosem, że to zaczyna przypominać tę słynną zimę stulecia. I choć współczesna infrastruktura radzi sobie z pogodą o wiele lepiej niż 40 kilka lat temu, to każdy, kto stał ostatnio w korku albo odśnieżał auto, które po pas było w śniegu, na moment mógł poczuć się, jak krucha bywa nasza codzienność. Właśnie te ostatnie dni, te białe choinki, kaszubskie pola przykryte puchową pierzyną i nagłe nawałnice śnieżne stały się dla mnie inspiracją. Bo choć tegoroczna zima daje nam popalić, to jednak nie dorównała jeszcze tamtej, która dosłownie sparaliżowała północ Polski. Dlatego dziś wracamy pamięcią do przełomu 1978 i 1979 roku. To miał być zwyczajny koniec roku. Gdańsk, Gdynia, Sopot żyły przygotowaniami do zabaw sylwestrowych. W sklepach brakowało już szampana, a na klatkach schodowych unosiły się zapachy szykowanych sałatek i pieczeni. Pogoda do 28 grudnia przypominała raczej mokrą jesień niż zimę. Plus 5 stopni, mokre chodniki, kaszubski wiatr z nad Bałtyku, ale bez oznak nadchodzącej nawałnicy. Nikt nie mógł podejrzewać, że za 2 dni Pomorze znajdzie się w centrum żywiołu, jakiego nie pamiętali najstarsi mieszkańcy Helu, Wejherowa czy Kociewia. Wszystko zmieniło się w nocy z 29 na 30 grudnia. Gdzieś nad Skandynawią wyż zaciągnął do siebie potężną masę arktycznego powietrza i pchnął ją na południe jak lodowy taran. Uderzenie w Polskę Północną było natychmiastowe. Na radiach milicja zaczęła przekazywać pierwsze komunikaty o błyskawicznym ochłodzeniu, ale nikt nie zdawał sobie sprawy, jak gwałtowny będzie to atak. Najpierw zaczął padać deszcz ze śniegiem. Kto wieczorem wracał z pracy przez Wrzeszcz czy Chylonie, musiał mrużyć oczy przed gęstymi mokrymi płatami. W nocy deszcz zmienił się w śnieg, a śnieg w śnieżycę. O świcie wiatr nadciągał z taką siłą, że przewracał kosze, a kierowcy autobusów w Gdyni opowiadali później, iż porywy spychały ich samochody na środek jezdni. A to dopiero przedsmak tego, co nadeszło 31 grudnia.
Rano okazało się, że Pomorze w ciągu jednej nocy straciło dostęp do swoich dróg. Zaspy miały metr, później dwa, a w okolicach Lęborka i Bytowa sięgały 3 metrów. Na Helu wiatr usypywał tunele ze śniegu. W okolicach Trójmiasta gospodarze wychodzili z domów przez okna, bo drzwi były zasypane po klamkę. Bałtyk szalał. Na redzie w Gdańsku wiatr osiągał siłę sztormową. Lód zaczął przyrastać do nabrzeży. Mimo tego wszystkiego Pomorzanie próbowali ratować Sylwestra. Kto miał blisko, ten szedł pieszo na bal, kto miał dalej, dzwonił po znajomych. Samochodem nieco bardziej terenowym albo po taksówkarza, który jeszcze nie porzucił próby jazdy. Ale prawdziwy dramat zaczął się po północy. Ludzie wychodzili z zabaw i nie mogli wrócić do domu. Śnieg padał cały czas. Na zaspie i przy morzu wiatr tworzył ściany białego puchu, które sięgały balkonów pierwszego piętra. W Gdyni między Grabówkiem a Leszczynkami droga zmieniła się w korytarz wycięty w białości. I wtedy, o świcie 1 stycznia, wojewoda gdański ogłosił stan klęski żywiołowej. Po raz pierwszy w historii województwa. To był moment, który wbił się w pamięć Pomorzan. Bo od tej chwili wszystko zaczęło się walić. Drogi, komunikacja, dostawy, ogrzewanie. Zaczęła się zima, którą potem nazwano zimą stulecia. Pierwsze dni stycznia były jak długi, niekończący się raport o katastrofie. Na początek padła komunikacja. Tramwaje w Gdańsku stanęły. Dosłownie stanęły. Zamarznięte, zasypane podachy, pozamarzane zwrotnice, popękane szyny. Na Grunwaldzkiej stał cały sznur wagonów, które wyglądały jak lodowe mumie. Autobusy w Gdyni w ogóle nie wyjechały z zajezdni. Pracownicy komunikacji miejskiej opowiadali później, że olej napędowy w bakach zmienił się w galaretowatą masę, którą można było ukroić nożem. Kiedy zwykłe pługi okazały się bezużyteczne, wojsko wysłało na ulicę czołgi. To nie jest miejska legenda. To wydarzyło się naprawdę. W Gdańsku, Gdyni, w Słupsku potężne wozy pancerne gniotły gąsienicami zbity lód i śnieg, żeby choć trochę udrożnić główne ulice. Starsi mieszkańcy Wrzeszcza do dziś pamiętają widok czołgów przejeżdżających obok przystanków tramwajowych. Zima była tak twarda, że zwykły buldożer potrafił się zatrzymać na zamarzniętej warstwie śniegu jak na betonie. W portach sytuacja była dramatyczna. W Gdyni do falochronu przymarzł masowiec Władysław Broniewski. Lód objął go jak pancerz. 1000 ton lodu przylgnęło do kadłuba. Rozbijano go ręcznie, młotami, palnikami, sprzętem wojskowym. Port praktycznie przestał funkcjonować. A to oznaczało jedno: jeśli węgiel nie przypłynie, elektrociepłownie mogą stanąć. A elektrociepłownie? O, już miały problem. Do wielu nie docierały dostawy. Pękały szyny, zamarzały zwrotnice. Zaspy trzeba było usuwać łopatami. W Gdańsku, we Wrzeszczu i na Ujeścisku ludzie wchodzili do mieszkań, a w środku było 8-9 stopni. Kaloryfery zimne, jak metal na cmentarzu. W blokach na Chylonii pękały piony grzewcze i woda zalewała klatki schodowe, zamarzając na stopniach błękitną szklaną powłokę.
W tym wszystkim dramatycznie zaczęło brakować jedzenia. W niektórych kaszubskich wsiach sklepy były zamknięte, bo dostawy z Pruszcza czy z Tczewa w ogóle nie ruszyły. Chleb dowożono saniami. W miejscach najbardziej odciętych pojawiły się helikoptery z żywnością i lekami. A ludzie? Wyszli na ulicę. Prawdziwe pospolite ruszenie. Studenci Politechniki Gdańskiej odśnieżali torowiska. Pracownicy Stoczni Gdańskiej łopatami robili przejścia między dzielnicami. Wojsko torowało drogi, a mieszkańcy? Od tych na Oruni, po tych z Gdyni Obłuża, odkopali samochody nie swoje, ale sąsiadów. Nikt nie pytał, kto jest kim. Zima była wspólnym wrogiem. To był czas ekstremalny, a najgorsze miało dopiero nadejść. Gdy mróz nie odpuszczał przez kolejne tygodnie, a śnieg zaczął zamieniać się w lód tak twardy, że nawet czołg miał problem go skruszyć. Luty przyniósł pewne uspokojenie. Choć mrozy wciąż trzymały solidnie poniżej 20 stopni, śnieg przestawał padać. Ale i tak zalegał na drogach warstwami tak grubymi, że niektórych ulic w Trójmieście nie widziano od 2 miesięcy. W marcu pojawiła się długo wyczekiwana odwilż. Ta jednak nie oznaczała końca kłopotów. Wtedy zaczął się kolejny dramat. Roztopy. W rzekach, w Redzie, Łebie, w Wdzie i przede wszystkim w Wiśle pojawiły się potężne zatory lodowe. Wystarczyło kilka cieplejszych dni, kilka opadów deszczu, a wody zaczęły podchodzić do wałów. Na Żuławach alarm podnoszono regularnie. Ludzie z niedowierzeniem patrzyli, jak lód piętrzy się jak skute tafle szkła. Na szczęście dzięki pracy wojska i straży udało się udrożnić większość zatorów. W tym czasie Pomorzanie powoli wracali do życia. Piekarnie uruchamiano ponownie, choć chleb bywał racjonowany. Wiele zakładów przemysłowych, jak Stocznia Gdańska czy zakłady w Tczewie, przez ponad miesiąc działało w nieregularnym rytmie. Pracownicy po prostu nie mieli jak dojechać. W sklepach brakowało świec, baterii, części samochodowych, a akumulatory stały się towarem deficytowym. Do tego stopnia, że kierowcy wyjmowali je z aut na noc, by uniknąć kradzieży. Najbardziej niezwykłym efektem tej zimy była jednak solidarność międzyludzka. Ludzie poznawali sąsiadów, o których wcześniej nic nie wiedzieli. W blokach organizowano wspólne dogrzewanie mieszkań. Jeden piecyk gazowy służył kilku rodzinom. Gdy komuś pękła rura, pół klatki schodziło, żeby wnosić wodę i podać narzędzia. W kaszubskich wsiach, gdzie dostawy nie dochodziły, mieszkańcy dzielili się jedzeniem jak w czasie wojny. A w tle narastało poczucie, że władza nie potrafi sobie poradzić z rzeczywistością. Hasło „nam nie trzeba Bundeswehry, nam wystarczy -4” na Pomorzu stało się wyjątkowo popularne. Ludzie powtarzali je pół żartem, pół serio. Ale rosnący gniew był prawdziwy. Wielu historyków uważa, że to właśnie zima 1978-79 roku była jednym z pierwszych cichych impulsów społecznego niezadowolenia, które rok później przerodzi się w narodziny Solidarności.
Gdy śnieg wreszcie stopniał, zostały po nim porozrywane drogi, zniszczone instalacje, popękane mury, ale też doświadczenie, którego Pomorze nie zapomniało do dziś. Bo zima stulecia nie była tylko pogodowym kataklizmem, była testem odporności i ten test mieszkańcy Pomorza zdali w sposób, który dziś robi ogromne wrażenie. I wiem, że ten temat jest dużo dłuższy, dużo bardziej obszerny i moglibyśmy tutaj pewnie i do rana rozmawiać o różnych ciekawych przygodach. Niemniej jednak w takim skrócie chciałem wam przybliżyć jedną z najgorszych zim w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Zimę, która przeszła do historii jako zima stulecia. A jeżeli macie z tą zimą związane jakieś ciekawe historie, bądź też z bieżącymi opadami śniegu wydarzyły się jakieś niesamowite sytuacje, dajcie mi znać na naszych social mediach i w komentarzach pod tym odcinkiem. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnej audycji. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.